Hej wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na tag pod tytułem Wyznanie youtuberki, czy też Wyznanie youtubowiczki, bo widziałam, że dwie wersje są na YouTubie. Ja zostałam otagowana przez Sylwię Inglitter, której bardzo serdecznie dziękuję za to, że mnie otagowała i za miłe słowa, które były wypowiedziane pod moim adresem. Bardzo, bardzo jeszcze raz Ci dziękuję. I przechodzę do pytań, których jest 13. Pierwsze pytanie to, ile godzin tygodniowo spędzasz na nagrywaniu i edycji? Ja Wam powiem szczerze, że tak naprawdę próbowałam to przeanalizować i nie mam pojęcia, ponieważ ja nie nagrywam też regularnie tych filmów. Zdarza mi się czasami w tygodniu nagrać filmów kilka, tak żeby mi starczyło, że tak powiem, na kolejne tam dodawanie. Staram się mniej więcej tych filmów, znaczy staram się raz w tygodniu umieszczać jakiś tam film, żeby właśnie nie było takiej długiej przerwy. Ale najbardziej lubię nagrywać właśnie weekendy, ponieważ wtedy właściwie mam na to czas w tygodniu, szczególnie kiedy na przykład nie ma pogody, kiedy jest jesień czy zima, to wtedy już po prostu te filmy nie wyglądają fajnie, bo ja nie posiadam lamp. Więc generalnie ile mi to może zajmować w ciągu tygodnia, bo tutaj jest nagrywanie i edycja, może mi to zajmować w granicach, jejku, strzelam, 6 godzin, może przyjmijmy, że tyle mi to może zajmować. To też zależy od tego, jaki to jest film, bo tak naprawdę jeśli jest to film taki właśnie gadany bardziej, gdzie nie muszę zbyt wiele edytować, to zdarza mi się nagrać od początku do końca bez żadnej edycji film i wtedy wiadomo, że jest to szybciej i nagrane, i edytowane, i potem publikowane, więc jak jest na przykład jakiś trudniejszy film, typu jakiś tutorial, czy coś takiego, czego raczej nie robiłam, no to wtedy wiadomo, że więcej czasu na mi to zajmuje. Następne pytanie. Wolisz wydawać czy oszczędzać? I tutaj w sumie tak naprawdę to powiem Wam szczerze, że lubię i to, i to, bo wydawać, no tak jak każda kobieta, jak każdy człowiek, w większości przynajmniej, wszyscy lubimy wydawać pieniążki. Natomiast ja jestem też taką osobą, że bardzo się niekomfortowo czuję, kiedy nie mam jakiejś oszczędności, czyli ja muszę mieć jakiś grosz gdzieś na koncie, czy gdzieś w takiej przysłowiowej skarpecie, taki, który będę mogła wykorzystać na jakąś taką nagłą potrzebę, więc zdecydowanie jestem też taką bardziej oszczędną osobą, aczkolwiek czasami, no mówię, kłócą się te dwa charaktery ze sobą, bo potrafię pójść i wydać naprawdę dużo pieniędzy i potem nie być z tego, co kupiłam, zadowoloną. Takie sytuacje też się zdarzają. A trzecie pytanie to, kiedy jest Ci najłatwiej filmować? No to tak jak już wcześniej wspomniałam, są to weekendy przede wszystkim, ponieważ wtedy mam więcej czasu, mogę sobie to wszystko tak zorganizować, jak chcę, mogę się do tego fajnie przygotować. Nienawidzę nagrywać na przykład po pracy, czyli popołudniami, ponieważ wtedy jakby muszę poprawić ten makijaż, nie zawsze mam na to czas, wiecie, czasami jestem po prostu zbyt zmęczona, więc na dobrą sprawę najczęściej są to właśnie weekendy, najbardziej lubię nagrywać w weekendy. Co czwarte pytanie, co sprawia, że gadanie do kamery nie jest dla Ciebie krępujące? Ja w ogóle jestem gadułą z natury, więc ja bardzo dużo mówię i lubię mówić, więc to nie jest dla mnie problem, jak ja już siądę przed tą kamerą i zaczynam mówić. Jak już mam jakiś taki temat konkretny do poruszenia, no to wtedy go poruszam i z reguły strasznie długo te filmy trwają. Nie jest to dla mnie na tyle krępujące, ponieważ ja wiem, że ja mówię do Was, ja wiem, że to zostanie opublikowane, natomiast tak naprawdę w momencie, kiedy nagrywam, no to jestem sam na sam z tą kamerą, więc nie krępuje mnie to aż tak bardzo. Bardziej krępują mnie sytuacje, kiedy na przykład jestem gdzieś na mieście i miałabym zrobić vloga, na przykład jak już robiłam dwa vlogi. Tak oczywiście, no w tym momencie widzę, że ludzie się patrzą, widzę, że ludzie dziwnie reagują. To nie jest tak, że oni mają coś na mi za złe, czy tam krytykują, komentują, ale po prostu zastanawiają się, co my robimy, więc w tym wypadku, w takiej sytuacji bardziej jest to dla mnie krępujące i wtedy nie jestem taka do końca naturalna, wtedy jakoś tak, wiecie, hamuję swoje wywody niejednokrotnie, no bo myślę, że no, kurczę, ktoś mnie usłyszy, coś sobie tam pomyśli, ale to jest chyba kwestia, mi się wydaje, takiego obycia się z kamerą i obycia się w takiej sytuacji właśnie z kamerą, więc myślę, że to jest kwestia tylko takiego czasu i doświadczenia. Następne pytanie. Najgorszy nawyk związany z makijażem lub włosami. Jeśli chodzi o włosy, to, bo to tak będzie szybciej, z włosami to jest taki, że ja właściwie z włosami nie robię nic. I to jest coś, co ja powinnam zmienić na pewno, dlatego że, znaczy nic, w sensie takim nie układam ich. Myć je myję, wysuszyć wysuszę, ale nie robię nic poza tym. I to jest coś, co mnie denerwuje niejednokrotnie, ponieważ chciałabym mieć taki nawyk, w którym po prostu będę jakoś te włosy układała, bo wiem, domyślam się, że na pewno wyglądałoby to lepiej. Moje włosy by wyglądały lepiej i w ogólnym rozrachunku ja bym wyglądała lepiej. Natomiast ja sobie z reguły tam nic z tego nie robię i o tyle mam dobrze, że mam niskoporowate włosy i po wysuszeniu, umyciu i wysuszeniu włosy wyglądają ok, no ale mam świadomość tego, że mogłyby wyglądać lepiej i po prostu przez moje lenistwo tak nie jest, więc to mnie denerwuje i to jest taki nawyk, a może brak nawyku układania tych włosów. Natomiast jeśli chodzi o makijaż, to muszę Wam się przyznać, że zdarza mi się chociaż bardzo rzadko pójść spać w makijażu. I to jest potworne, okropne i tak dalej. Kiedyś, kiedy byłam młodsza, to zdarzało mi się to częściej. A to chyba jest uzasadnione tym, że jak na przykład mam jakąś imprezę, gdzieś tam do późna w nocy jestem po prostu poza domem i wracam, jak jestem bardzo zmęczona, no to zdarza mi się, że po prostu, brzydko mówiąc, olewam temat i nie robię tego demakijażu, ale staram się tego nie nadużywać i później jakoś tak, wiecie, źle się z tym czuję i moja cera też generalnie wygląda gorzej, może nie taki po takim jednorazowym, ale na pewno widać tą taką zmianę już teraz, jak jestem starsza, no to widać, że moja skóra nie lubi takiej sytuacji, no ale to jest taki nawyk, który czasami mi się mimo wszystko zdarza. Szóste pytanie to według Ciebie jakim cytatem powinien kierować się świat? I ja już analizowałam te pytanie i generalnie Wam powiem szczerze, że nie mam jakiegoś takiego określonego cytatu. Natomiast mam wrażenie, że bardzo często ludzie wyprzedzają fakty i bardzo często też wracają ludzie do przeszłości i według mnie takim ważnym stwierdzeniem byłoby Po prostu patrzenie na to, co jest tu i teraz, czyli nie skupianie się na tym, co było, nie skupianie się na tym, co będzie, nie analizowanie wszystkiego tam naprzód i wstecz, tylko skupienie się na dokładnie tej chwili, która jest. I to jest takie coś, co nad czym ja się zastanowię, jest bardzo ważne i bardzo pomaga, bo bardzo często nie zauważamy tego, co po prostu w danej chwili się znajduje, czy w danej chwili jest, bo już gdzieś tam myślami jesteśmy w przyszłości, czy w przeszłości, czy nie daj Boże, tą przeszłość jakoś analizujemy na czynniki pierwsze, nie wiem, to nic naprawdę nie powoduje dobrego, niczego dobrego nie wnosi. Tak samo takie ciągłe patrzenie w przyszłość, ciągle ja muszę to, ja muszę zrobić tamto, to też nie jest dobre. Więc myślę, że bardzo ważne jest to, żeby po prostu skupić się na tym, co jest tu i teraz. Siódme pytanie to, ile czasu zajmuje Ci wyszykowanie się rano? No to w sumie tak naprawdę nie ma tutaj tragedii, bym powiedziała, dlatego że mi zajmuje około tak 40 minut wyszykowanie się już od wstania do wyjścia do pracy. Najczęściej kiedy właśnie wychodzę do pracy. Jeśli są weekendy, czyli nigdzie się nie śpieszę, nigdzie za bardzo nie muszę po prostu szybko wyjść, to wtedy lubię tak sobie, wiecie, dłużej się pomalować, wyszykować, zjeść sobie po prostu dłużej śniadanko. Tak, zdecydowanie lubię celebrować właśnie te poranki. Natomiast kiedy się śpieszę, no to wtedy pół godziny, 40 minut to naprawdę zależy, ale z reguły no nie więcej niż 40 minut, także myślę, że nie jest tak dramatycznie. I ósme pytanie to ulubiony film na YouTube. I ja Wam powiem tak, nie mam takiego ulubionego filmu, a może taki film był, ale ja go po prostu tak na tyle nie zapamiętałam i na tyle on mocno nie wbił się w moją głowę, żebym mogła Wam teraz przytoczyć ten film czy podlinkować. Ale bardzo lubię filmy Michelle Phan, nie wiem, czy ją kojarzycie, na pewno, bo jest bardzo znaną youtuberką, jedną z najbardziej znanych na świecie. I uważam, że ona ma bardzo dobrze zrobione filmy i zauważyłam, że ja w filmach, jeśli miałabym określić jakiś film fajnym, to z reguły patrzę na to, jak on jest zrobiony, jak jest zmontowany. Bardzo mi imponuje to, że ktoś potrafi pięknie zmontować film. Film po prostu jest taki z różnymi efektami, przejściami, jest taki, no, poza tematyką, poza tym, poza jakością, to właśnie ta edycja, ta taka obróbka cała, bardzo mi to imponuje i bardzo mi się to podoba, więc takie filmy najczęściej mi przypadają do gustu. No i dziewiąte pytanie. Wymień YouTubowiczkę czy youtuberkę, którą oglądasz, a która zasługuje na więcej subskrypcji. Ja tutaj muszę powiedzieć, że tak naprawdę ja oglądam youtuberki, które już mają jakąś tam ilość subskrypcji. Nie dlatego, że uważam, że te po prostu, które mają mniej subskrypcji, są nie takie, złe i tak dalej. To nie o to chodzi, tylko po prostu czasem faktycznie dostęp do takich osób no, jest utrudniony. Nie są one w jakiś sposób, w żaden sposób wypromowane i bardzo często po prostu gdzieś tam mimochodem Dowiadujemy się o takich osobach, które zasługują właśnie na więcej uwagi. Natomiast kanałem, który uważam ma bardzo duży potencjał, jest kanał dziewczyny Angeliki LudoraMakeup, którą tak się składa osobiście znam. Poznałyśmy się właśnie przez YouTube i ona nie ma dużo filmików, nie ma też dużo subskrypcji, ale uważam, że naprawdę jej kanał się rozwinie, ja jej tego szczerze życzę. Mówię, poznałyśmy się na żywo, więc to w ogóle jest świetna dziewczyna. Nie ma profesjonalnego sprzętu, a jakość ma bardzo dobrą, co też w ogóle dla mnie, szacunek dla niej w tym momencie. I przez to, że ma mało tych filmów i nie nagrywa regularnie, no to uważam, że ten kanał jej tak no, nie rozwija się bardzo, ale naprawdę jest godny polecenia. Uważam, że ma bardzo duży talent, jeśli chodzi o malowanie, bo tam generalnie ona zajmuje się właśnie robieniem makijaży. Także tak naprawdę makijażów? Makijaży? Nie, makijaży. To jest pierwszy kanał, który ja bym poleciła i który uważam, że ma mało, za mało zdecydowanie subskrypcji. A pozostałe kanały, o których chciałam wspomnieć, to te kanały są znane. Natomiast ja uważam, że wciąż jest mało subskrypcji, bo są to świetne osoby i mówię tutaj na przykład o Radzce, która ostatnio sprawdzałam, ma około chyba 30 paru tysięcy subskrypcji, co oczywiście jest dużo, ale to, co ta dziewczyna wnosi w ogóle w YouTube, to jaką ona ma wiedzę i jak potrafi ją przekazać, to jest dla mnie tak wielka inspiracja, że naprawdę uważam, że zasługuje na jeszcze więcej tysięcy subskrypcji i nie wiem, dziwię się, dlaczego tak mało tych subskrypcji po prostu ma. To jest jedna sprawa. A druga sprawa jest to callmeblondieee, którą też bardzo, bardzo lubię i która uważam bardzo dużo wnosi w YouTube. Jest niesamowitą dziewczyną. Nie poznałam jej osobiście, ale naprawdę uważam, że i tak ma mało tych subskrypcji, jak na to, co fantastycznego właśnie w YouTube wnosi, więc no, to są takie przykładowe kanały. Nie znam zbyt dużo takich kanałów malutkich, takich, wiecie, raczkujących, które po prostu mają mało tych subskrypcji, zbyt mało jak na to, co robią. Ale na pewno na YouTubie jest bardzo dużo takich kanałów, które zasługują na uwagę, bo YouTube jest po prostu bogaty właśnie w takie fantastyczne osobowości, więc na pewno takie osoby są na YouTubie, o których warto by było wspomnieć. Niestety właśnie, co jest takie trochę bolesne, te osoby bardzo pewnie będą miały długą drogę, żeby ktoś je zobaczył. I następne pytanie, dziesiąte, to co w nadchodzącym roku cieszy Cię najbardziej? I tutaj ja się muszę Wam do czegoś przyznać, ponieważ w przyszłym roku biorę ślub, więc jest to dla mnie wydarzenie no, jedno z najważniejszych ogólnie w życiu, a w następnym roku to myślę już w ogóle nic, żadne inne wydarzenie tego nie przebije. 11. pytanie. Najbardziej krępujący moment podczas filmowania. Najbardziej krępujący. Ja nie lubię kręcić filmów w towarzystwie jakichś tam osób trzecich, także to mnie trochę może krępować.
Ale no jakoś tam sobie poradzę, tylko chyba bardziej naturalna jestem w momencie, kiedy kręcę właśnie sam na sam z kamerą. Krępujące też jest to, kiedy właśnie jestem gdzieś na dworze, powiedzmy, kręcę jakiegoś vloga, to wtedy też się krępuję. Ale też zauważyłam, że w ogóle mi bardzo ciężko jest zacząć, czyli te pierwsze hej, czy cześć, cokolwiek, to zawsze to jest w ogóle hej, w ogóle jak mam to, zawsze jakoś tak nie wychodzi to, jak wyjść powinno. I często też robienie tych miniaturek to jest takie mizdrzenie się i to mnie denerwuje i też krępuje i ja takie dziwne te miny tam robię, więc te miniaturki też jakoś tak mnie krępują, można powiedzieć, czyli aha, i stroje dnia też powiem Wam szczerze, że ja no nie umiem chyba tych strojów dnia robić, dlatego że jak ktoś mnie kręci, to ja wtedy nie wiem, co ja mam zrobić, nie wiem, jakoś tu się uśmiecham, tu gdzieś jakieś takie dziwne miny robię, także nie wychodzi to naturalnie, więc to też jest takie trochę, bym powiedziała, krępujące. I 12. pytanie to, ile zajmuje Ci przygotowanie się do filmu? Standardowo tak normalnie jak się szykuję, ja jakoś nie wydziwiam, czasami mi się zdarzy właśnie jakoś inaczej makijaż zrobić, ja lubię naprawdę takie właśnie sobotnie czy niedzielne poranki, kiedy mogę właśnie się przygotować tak fajnie, wiecie, jak właśnie bym chciała, jakbym chciała się codziennie przygotować, ale nie mam na to czasu. I wtedy jak już jestem gotowa, no to kręcę, więc generalnie możemy przyjąć około też pół godziny, 40 minut, o, 40 minut albo do godzinka, może niech będzie godzinka. I ostatnie pytanie to, czy w tej chwili od pasa w dół <laughs> jesteś ubrana w spodnie, spódnicę, dres czy piżamę? Ja nie chodzę w piżamie w ciągu dnia, no chyba że jestem bardzo chora i leżę w łóżku na przykład. Jeśli chodzi o dresy, to nawet nie mam dresu, więc przyznam szczerze, że nie chodzę też w dresie. Najczęściej chodzę w ogóle w domu, w tym, w czym chodzę tak ogólnie na co dzień, gdzie bym mogła wyjść do miasta i tak dalej, i tak dalej. Jak już mam jakieś rzeczy, które mi się pogniotą, czy jest mi ich szkoda, czy wybieram, ale na przykład w tej chwili, bo chyba to chodzi o to, że mam pokazać, no to mam akurat dżinsy, także nie mam piżamy. O, dżinsów nie widać. O, mam dżinsy, także nie jest źle. <laughs> No i to by były wszystkie pytania. Też bardzo bym chciała, żeby kilka osób odpowiedziało na ten tag, żeby zrobiło swoją wersję i będę bardzo, bardzo szczęśliwa, kiedy MissPKproject, czyli Paulinka, zrobi właśnie odpowiedź tego tagu. No w ogóle, gdyby to zrobiła Basia z callmeblondieee, to by było już rewelacyjnie, to bym była przeszczęśliwa wręcz. I oczywiście pozostałe osoby, które chciałabym, żeby zrobiły ten tag, a jeszcze nie robiły, bo musiałabym tu prześledzić właśnie kanały dziewczyn, to też napiszę Wam na dole, więc tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!